Dzień dobry, nazywam się Olek z firmy Column Trade, jest super, oczywiście kontaktowałem się z Państwem dwa lata temu, jeszcze przed wojną zamówiłem samochód przez menadżera, który nazywał się Dmytro Komar. I a po aukcji, pisa, po zapłaceniu wszystkich aukciowo, niezbędnych opłat, spłata, od razu zaczęły się problemy z dokumentami, opóźnienia, po, dokumenty szyi, nie na eksport. Potrzebne. Wszystko to trwało bardzo no, długo, a potem rozpoczęła razu, się inwazja na pełną skalę. z dokumentami, z tam jakby dokumenty na eksport nie wszyscy dużo długo ciągnęło się. Ono. O, I potem, że zaczęło się pełnomaszczowe wtargnięcie, i kiedy tudi... I wtedy, menadżerem jest kolejna Rika, jest super, oczywiście też się skontaktowała, powiedziała jakie opcje może zaproponować, pierwsza to sprzedaż samochodów w Ameryce, a druga tam, najbliższe porty, które działają to Gruzja lub Litwa, wybrała Litwę i tak połączenie zostało zerwane, bardzo długo się nie odzywała, a potem po moim. І все на тому зв'язок пропав дуже довго. Вона не виходила на зв'язок, і потім ну, після моїх. Po wielu próbach nadal wychodziła i mówiła, że tak, tak, tam niedługo, niedługo, potem znowu zniknęła, a potem się skontaktowała, kiedy pisaliśmy tam do dyrektorów wszystkimi możliwymi kanałami, dzwoniliśmy, powiedziała, że tak, samochód jest już na Litwie, można go tam odebrać, ale kwota za postój tam, za postój, była tak szalona, że... To proste, no, ja samobójstwo ja myślę, miało zostać odebrane, ale ja mówię, no, pozwólcie mi zabrać osobę, która mieszka na Litwie, ona tam będzie tam pracować, nas, na co odpowiedziała, nie, że nie, tylko ze względu na naszą tam osobę, i znowu tam zapisz się, możesz tam pojechać przez jakąś giełdę, tam zapłacić, oczywiście nie zgodziłem się na to, a potem zniknęła zupełnie. No, zwisno, że na, na pogody i togo, ona propala zowsem. I, wsia, i, po I tyle. Dzień, I do dziś nie ma no, samochodu, nie, doszło, nie ma pieniędzy, nie ma nic, nie ma. a oni tam wszyscy są. I, mam i rachunki mam z witancji, umów. Jeśli gore, zajdzie taka potrzeba, ja mogę je udostępnić do sprawdzenia, bo co?